Witam serdecznie w najnowszym odcinku Niedzielnika Sportowego. Miejmy nadzieję, że wszystko jest podłączone w nowym roku. Ten tydzień zdominowała w sumie jedna, jedna informacja, jedyna, w której to no, Paulo Sousa zrezygnował z posady selekcjonera reprezentacji Polski, odszedł do brazylijskiego Flamengo. No jedyna nowość, która się pojawiła od czasu, gdy tutaj gdzieś ten film nagrałem, będzie wrzucony, to to, że prawdopodobnie nazwisko nowego selekcjonera poznamy do dziewiętnastego stycznia. Do tego czasu no, trwają dyskusje, Hajto się mądruje, Kołtoń się mądruje, każdy ma swoją prawdę w futbolu, a co z tego wyjdzie, no to wie tylko Kulesza i musimy sobie poczekać te dwa tygodnie z nakładem małym. Alvaro Morata może trafić do Barcelony, gdzie jest chyba z tego co kojarzę wychowankiem Realu i było to takie dość, dość kiepskie zachowanie, byłoby to dość kiepskie zachowanie z jego strony. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mówi się dużo o tym, że w miejsce Moraty do, do Juventusu może trafić dwóch zawodników. Pierwszym z nich jest Arkadiusz Milik z Olimpiku, tylko Olimpik chce za niego około dwudziestu milionów. I kolejnym jest Mauro Icardi z P S G. Zobaczymy, którą opcję Turyńczycy wybiorą. Fajnie, jakby Milik wrócił jednak, bo już o tym transferze do Juventusu mówi się już, już naprawdę chyba z rok, jak nie dłużej. Może się spełni, zobaczymy. Kacper Kozłowski ma przejść z Pogoni Szczecin do, do Brighton, stamtąd zostać wypożyczony do mistrza Belgii, nieważne. Pogoń Szczecin otrzyma za niego około ośmiu milionów. W umowie będzie zapisany też bonus od, od kolejnych transferów. I najważniejsze jest to, że Bałtyk Koszalin otrzyma około dziesięć procent tej kwoty, więc trzecioligowiec zasili swój budżet dość, dość potężnie. Saint Etienne zaproponowało, zaprezentowało swój nowy herb, gdzieś go tu wrzucę. I teraz tak. Złote zdobienia dookoła tego herbu podkreślają y, pamięć o historii i prestiż klubu. Biało-zielone pasy na dole herbu podkreślają też przywiązanie do y, sieci sklepów pierwszego właściciela klubu, które no, był sponsorem tej drużyny i, i zaczerpnięto w ten sposób barwy z, z, dla Saint Etienne. Gwiazdka na górze herbu symbolizuje natomiast dziesięć tytułów mistrzowskich kraju. I z tego co wyczytałem, chyba pierwszy raz w historii na herbie logo klubu pojawi się data założenia, czyli rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci, a w samym centrum tego herbu pojawią się też nawiązania do miasta, czyli trzy krzyże i dwie złote palmy skrzyżowane ze sobą. I korona. Także to chyba na tyle w tym niedzielniku. Nie działo się za dużo, bo nie było meczów, były święta, był Nowy Rok, był Sylwester, lipa. Miejmy nadzieję, że w przyszłym tygodniu już będzie więcej. Do zobaczenia za tydzień albo wcześniej.